Dzień dobry Państwu. Dziś w kalendarzu nie mamy istotnych publikacji makroekonomicznych. W wielu krajach jest dzień wolny lub sesja jest skrócona. W Polsce pracujemy, a nasza giełda jest nieczynna. Za oceanem politycy nadal nie doszli do porozumienia, które pozwoliłoby uniknąć klifu fiskalnego, a w coraz mniejszej ilości czasu nie ma pewności, że znajdą rozwiązanie. Efektem tzw. Fiscal cliff mogła być silna recesja w gospodarce amerykańskiej, a skutki tego odczułoby wiele milionów Amerykanów. Kurs pary euro-USD przez ostatnie godziny osłabił się i spadł z poziomu 1,32 do 1,31 obecnie. Dziś rano na rynku mamy mniej kapitału niż zwykle. Każdy większy jego napływ powoduje dość silną zmianę kursu, co widać na ostatnich godzinowych świecach, szczególnie na parze euro-PLN. Wygląda to też trochę tak, jakby ktoś czuwał nad kursem złotego i po jego nagłym wzroście następuje spadek. Na chwilę obecną para euro-PLN jest wyceniana na 4,07, natomiast USD-PLN na 3,09. Warto przytoczyć przyszłoroczne prognozy pana premiera Donalda Tuska, który powiedział, że 2013 rok będzie dla Polski lepszy niż sądzą pesymiści. Unikniemy recesji, będą nowe pozytywne rekordy na obligacjach i nastąpi spadek bezrobocia w drugiej połowie roku. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Życzę miłego dnia i szczęśliwego nowego roku. Do widzenia.